Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Największa firma produkująca samochody w Korei Południowej, Hyundai Motor Company, znajduje się w pierwszej piątce światowych producentów samochodów. Zyskała popularność wśród wielu właścicieli samochodów krajowych. Silniki Hyundai są montowane we wszystkich południowo-koreańskich samochodach. Silnik Hyundai, różne konstrukcje. W większości przypadków jednostki napędowe mają cztery cylindry, V cztery. Są one montowane w crossoverach i samochodach należących do klas B, C, D. W dużych samochodach montowane są silniki V sześć lub V osiem. Pomimo tradycyjnego uwalniania benzynowych jednostek napędowych, które są zasłużenie popularne wśród kupujących, pod maską samochodu często znajdują się i silniki wysokoprężne, rzędowe czwórki. Najpopularniejsze modele silników Hyundai: Hyundai Solaris, Gamma, Creta. Silniki Hyundai Solaris. Pojemność silnika Solarisa może wynosić jeden przecinek cztery lub jeden przecinek sześć litra. Silniki te są wyposażone w rozproszony wtrysk wykorzystujący technologię M P I. Wszystkie są atmosferyczne, czterocylindrowe. Dystrybucja gazu odbywa się zgodnie z systemem przemiany fazowej. Konstrukcja jednostek napędowych charakteryzuje się względną prostotą. Nie ma szyny paliwowej, pompy wysokiego ciśnienia i innych drogich urządzeń wrażliwych na jakość paliwa. Dzięki temu liczba awarii i cena naprawy silnika Hyundai jest znacznie zmniejszona. Materiałem do produkcji bloku cylindrów jest stop aluminium. Waga silnika i całego samochodu jest znacznie zmniejszona w porównaniu z analogami. Nie ma hydrokompensatorów, zawory są regulowane co sto tysięcy kilometrów przebiegu. Dynamika silnika jeden przecinek sześć G cztery F G G cztery F C wyraźnie różni się od jeden przecinek cztery G cztery F A, lepiej przyspiesza i pewniej utrzymuje obroty na drodze. Pozostałe wskaźniki, poziom hałasu, trwałość, zużycie paliwa i smarów, oszczędność, niezawodność, w tych modelach są identyczne. Najczęstsze usterki w silnikach Solaris są następujące: pojawienie się obcych efektów hałasu podczas pracy zarówno na zimno, jak i na gorąco. Konieczna jest jakościowa regulacja luzów zaworowych, ścieranie paska alternatora, wymienić rolkę napinacza, pływające obroty, przepłukać wtryskiwacz, wyczyścić przepustnicę, wymienić filtr paliwa i świece zapłonowe, wycieki oleju silnikowego, Wymienić uszczelki głowicy cylindrów. Wymienione problemy podlegają usunięciu w oficjalnych centrach serwisowych. Naprawy gwarancyjne jednostek napędowych Hyundai są przeprowadzane przez długi okres czasu. Opis silników serii Gamma. Dzięki ulepszeniom wprowadzonym w podstawowych modelach, silniki Gamma charakteryzują się lepszymi osiągami w zakresie następujących parametrów: oszczędność paliwa, moc, dynamika, zmniejszone zużycie oleju i paliwa, odporność na awarie, komfort, bezpieczeństwo. Stosowane są nowoczesny system stabilizacji, tempomat, regulacja prędkości obrotowej biegu jałowego. Remont silnika Hyundai Gamma nie jest wykonywany ze względu na fakt, że niemożliwe jest wiercenie cienkich aluminiowych ścianek cylindra. Zasób silnika jest stosunkowo niski, wynosi sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Silnik Hyundai Creta. Dwa modele benzynowe są bardzo popularne wśród właścicieli modeli samochodów Kia i Hyundai. Gamma cztery F G, pojemność jeden przecinek sześć litra. N U G cztery na dwa przecinek zero L. Turbodoładowane silniki Hyundai jeden przecinek sześć G D są montowane w samochodach sportowych. Wykorzystują one technologię bezpośredniego wtrysku paliwa. Olej silnikowy Hyundai. Wybierając odpowiednią markę smaru do silnika Hyundai, należy wziąć pod uwagę warunki pracy i stan techniczny samochodu jako całości. Paszport samochodu wskazuje zalecany środek smarny S A E pięć W trzydzieści. Ten olej silnikowy jest wielosezonowy, zapewnia oszczędność energii podczas pracy zarówno w niskich, jak i wysokich temperaturach otoczenia. Smar tej marki ma optymalną lepkość, doskonale zachowuje swoje użyteczne właściwości przez długi okres eksploatacji. Godnym substytutem zalecanej substancji są smary o poziomie lepkości S A E dziesięć W trzydzieści, S A E pięć W czterdzieści, S A E dziesięć W czterdzieści. Oleje o niskiej lepkości, low viscosity, nie są zalecane do uszkodzonych i zużytych jednostek napędowych. Cienki film olejowy na powierzchni części roboczych jest szybko niszczony, a części nie są chronione przed zużyciem na odpowiednim poziomie. Odpowiednie są smary o stopniu lepkości równym dwadzieścia W pięćdziesiąt, piętnaście W pięćdziesiąt, dziesięć W sześćdziesiąt, dziesięć W pięćdziesiąt, pięć W pięćdziesiąt. Silniki nowoczesnych samochodów są napełniane olejami o niższej lepkości, co znacznie zmniejsza zużycie paliwa. Aby wydłużyć żywotność silników Hyundai, zaleca się regularną wymianę oleju silnikowego.